VBW Gdynia wygrywa. W meczu trzeciej kolejki koszykarki VBW Gdynia pokonują 1KS Ślęza Wrocław 75-61. Bardzo fizyczny mecz, mówi Wiktoria Stasiak, zawodniczka VBW Gdynia.
To był na pewno ciężki mecz, bardzo fizyczny. Pierwsza połowa był bardzo niski wynik, było tylko 28-23, jak dobrze pamiętam. Więc to na pewno nie był łatwy mecz. Cieszę się, że w drugiej połowie wyszłyśmy z większą energią. Grałyśmy ponad to, jak wyglądał ten mecz w pierwszej i że daliśmy radę odskoczyć i kontrolowałyśmy mecz do końca. I że jest to wygrana.
Gdynia postawiła bardzo dobre warunki, mówi Natalia Kurach, zawodniczka Ślęzy Wrocław.
Był to bardzo ciężki dla nas mecz. Gdynia postawiła bardzo dobre warunki. My miałyśmy bardzo dużo strat, nie powinno to tak wyglądać w naszym wykonaniu. Tak bywa na początku sezonu. Mamy nadzieję, że pracujemy to, co w tym meczu źle grało i będziemy grały dalej swoją koszykówkę.
Debiutująca w Orlen Basket Lidze Karolina Ułan, zawodniczka VBW Gdynia, mówi, że był to bardzo fajny debiut.
Bardzo fajny debiut, cieszę się, że wszystko tak poszło i tym bardziej, że mecz został wygrany.